Kongres Nowej Prawicy. Proszę.
Panie Marszałku, wspólna polityka rolna Unii Europejskiej jest największym obciążeniem dla europejskich podatników. Jest też bardzo nieefektywna, no jeżeli spojrzymy na to, że dwa, aż dwadzieścia procent dotacji trafia nie do rolników, tylko do ludzi, którzy kupili ziemię w celu otrzymania dotacji. I właśnie czy nie lepszą drogą zamiast dotowania rolnictwa jest pójście drogą nowozelandzką? Tam przeszło dwadzieścia lat temu zniesiono wszelkie dopłaty, zniesiono cenę minimalną za produkty, a efekty były takie, że zyski z eksportu rolnictwa wzrosły trzykrotnie, natomiast ceny produktów spadły dwukrotnie. Czy pan jako przedstawiciel młodej generacji Partii Chłopskiej jest po prostu gotowy pójść taką drogą, a nie podążać drogą unijną, którą szli, szli pańscy koledzy do tej pory, inne partie chłopskie i rolnicze w Unii Europejskiej?
Nie zaryzykuję twierdzenia, które, które wygłosił kiedyś pan prezes Kaczyński, mówiąc o tym, że warto zastanowić się nad rezygnacją z dopłat na rzecz wspólnej polityki obronnej. Natomiast myślę, że tak, wspólna polityka rolna jest dzisiaj jednym z filarów Unii Europejskiej w ogóle i u jej podłoża legło przekonanie, że właśnie dopłaty dla rolników zabezpieczają przed nadmiernymi podwyżkami cen. Ten projekt, ta, ta,
Nie jest to, nie jest to prawda. Nie jest to prawda, ponieważ doskonale pan wie, że Unia Europejska odcina się od, re, od reszty świata i boi się po prostu konkurencji.
ja nie wiem, czy się Unia Europejska odcina, raczej nie sądzę, bo kontynuacja polityki, wiemy już, że w przyszłym budżecie unijnym, poznaliśmy niedawno założenia przyszłego budżetu na lata po dwa tysiące czternastym roku. Wspólna polityka rolna po polityce spójności jest jednym z poważniejszych działów unijnego budżetu, to jest około czterdzieści pięć procent. Dzisiaj jak spojrzymy na dochody i polskich, i europejskich rolników, to po pierwsze tak, po pierwsze w Europie rolnicy też nie mają za ciekawie, bo uzyskują średnio pięćdziesiąt procent dochodu innych grup zawodowych, z czego jeszcze połowę to stanowią właśnie dopłaty, dopłaty unijne. Myślę, że ten system powinien być oczywiście zmieniony, bo, bo powinniśmy odejść od historycznych płatności, zmierzać do wyrównania tych dopłat, ale powinniśmy go chronić i, i wspierać jeszcze co najmniej przez dwa okresy budżetu unijnego.
Czyli pan byłby pan za
Ja dla porządku tylko przypomnę, że formuła jest taka, że pytanie, odpowiedź w określonym czasie. Dzisiaj, te, dzisiaj, tym razem nie dyskutujemy. Po wyborach wrócimy do dyskusji, obiecuję.